Z tej strony Psy Pio, a dzisiaj będziemy oglądać najdziwniejsze rzeczy na YouTubie. Czekajcie, bo ja tu swój kanał oglądałem. Patrzyłem i nie ma praktycznie żadnej subskrypcji na moim, znaczy jest, ale no, wiecie no, co to jest? Nie będę tego oglądał, bo mam 25 lat, ale no. Kto to włączył?
Adam.
I no i piszę, no bo sobie przeczytam. Dobra. Dobra. No dobra. No szybciej. No. Dawaj. Najdziwniej, nie no, muszę napisać.
Ale wygrałem w popisowy sposób.
Najdziwniejsze filmy na YouTubie. Dobra, to wygląda, mogę już się będzie za oglądanie. O Jezus Maria. Dobra. Ja oglądam sobie jakby.
10. Bishai. Ma 32 lata, jest z pochodzenia Niemką. Aktualnie mieszka w Stanach Zjednoczonych.
No.
Jej wypełniony silikonem biust ma rozmiar 202 ZZZ, dzięki czemu Myra Hills uważana jest za właścicielkę największego sztucznego biustu na świecie.
Kto powie? Nie można nic mówić.
Deklaruje na swoim blogu, że jej piersi ciągle rosną.
Kto powie dziwne? Nie.
Prawdopodobnie planuje kolejne wizyty u chirurga plastycznego.
To się mówić.
9. Abby i Brittany Hensel.
Oh my god, to są razy zmęczone.
Obecnie jedne z najbardziej znanych bliźniaczek syjamskich na świecie. Abby i Brittany mają jedno ciało i dwie głowy. Wewnątrz ich organizmu znajdują się jednak dwie pary płuc i dwa serca. Ich układ nerwowy działa w taki sposób, że jedna z bliźniaczek odpowiada za funkcję oraz kontrolowanie prawej części ciała, a druga za lewej. Mimo przeciwności losu udało im się do tej pory ukończyć studia, a nawet zrobić prawo jazdy. 8. Jyoti Amge jest najniższą kobietą świata. Ma zaledwie 62,8 cm wzrostu i waży nieco ponad 5 kg. Jyoti cierpi na achondroplazję, wrodzoną chorobę powodującą zaburzenie rozwoju kości i karłowatość. W 2014 roku zagrała w serialu American Horror Story.
7. Julia Gnus, 55-letnia kobieta z Kalifornii. Swój ekstremalny wygląd zawdzięcza tatuażom, które zajmują 95% jej ciała.
Wow, gitarki teraz piękne.
Julia twierdzi, że te ozdoby pomagają jej w normalnym funkcjonowaniu. Cierpi ona bowiem na porfirię, chorobę, która uaktywnia się w momencie wystawienia wrażliwej skóry na promieniowanie słoneczne, a tatuaże podobno blokują tę reakcję. 6. Mikel Ruffinelli jest posiadaczką największych bioder i największego tyłka na świecie.
Jezus Maria.
Talia Ruffinelli mierzy 101 cm, podczas gdy obwód jej bioder wynosi aż 254 cm. Do tej pory urodziła czwórkę dzieci, co dodatkowo poprawiło jej wymiary.
Wow.
Jest zadowolona ze swojego wyglądu. Pracuje jako modelka plus size.
Pierdziele.
5.
Co?
Mandy Sellars. Cierpi na zespół Proteusza, niezwykle rzadką chorobę genetyczną, która objawia się przerostem tkanki skórnej, mięśni i kości. W wyniku choroby nogi i stopy Mandy są trzykrotnie większe niż u przeciętnej osoby. Ważą one aż 95 kg. Na dodatek nadal rosną.
Wow.
4. Erika Erwin. Modelka o pseudonimie Amazon Eve ma 205 cm wzrostu, a w szpilkach nawet 220 cm. Jest obecnie najwyższą modelką na świecie. Kobiety, które mają po 160 cm wzrostu, wyglądają przy niej dosłownie jak krasnale. Oprócz udzielania się w świecie mody, na co dzień Erika jest trenerką fitness oraz aktorką. Grała m.in. w American Horror Story.
Jezus, ona duża jest. No. Chyba wysoka.
3. Asha Mandela. 47-letnia mieszkanka USA jest właścicielką najdłuższych włosów na świecie. Jej dredy mierzą 28 metrów i ważą aż 19 kg. Zapuszcza je od 25 lat. Twierdzi, że włosy w niczym jej nie przeszkadzają.
Szkoda mi jednak.
2. Katie Young. 77-letnia właścicielka najwęższej talii na świecie.
Tak, Wenecja
Dzięki regularnemu noszeniu gorsetów w 1999 roku i 2011 ustanowiła rekordy Guinnessa jako posiadaczka najwęższej talii, której obwód wynosi zaledwie 38 cm. 1. Waleria Lukianowa. Pochodząca z Ukrainy dziewczyna stała się internetowym fenomenem. A wszystko to przez swój bardzo nietypowy wygląd, przypominający żywą lalkę Barbie. 30-letnia Ukrainka, aby upodobnić się do swojej idolki, przeszła 13 operacji plastycznych, których koszt przekroczył 100 tysięcy dolarów.
No. Ja to nie wygląda jak lalka.
Ona sama twierdzi, że nigdy nie poddawała się tego typu operacjom, a figura to zasługa dobrych genów i specjalnej diety.
Dobra, to będzie na tyle w tym filmiku. No i pamiętajcie o subskrypcji. To elo.
Oraz co tam jest?
No to wiecie.
Oraz to jest.
To jeszcze subskrypcja, dzwoneczek i tak dalej, nie?
A.
No to nagramy więcej filmów. No to na razie.